Hej, witam Was kochani bardzo serdecznie na premierze, a w zasadzie to na wznowieniu zdrapki dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w banku. Ta zdrapka już kiedyś była w wersji niebieskiej, jak dobrze pamiętam, i jeszcze jakaś inna wersja była, ale dobrze już nie kojarzę. W moim mieście w Iławie pojawiły się zielone, no, także bardzo fajne, ładne, taki kolor przypominający symbol pieniędzy, zielony nam się z forsą kojarzy, także miejmy nadzieję, że ta forsa tam będzie. Moi drodzy, zdrapeczki zostały wybrane przez moją ulubioną panią z kolektury, także pozdrawiam panią bardzo serdecznie, pani mnie będzie oglądać, bo tak mówiła. Pani wybrała bardzo fajne numerki, tak jak wspomniała, że numery fajne pani powybierała. No i na dzisiejszą premierę mam zdrapeczek osiem, także miejmy nadzieję, że te numerki, które pani mi wybrała, będą szczęśliwe. Także zostawcie proszę łapeczkę w górę dla mojej pani z kolektury. Ja pozdrawiam panią jeszcze raz bardzo serdecznie. A moi drodzy, ja przechodzę już do drapania. Wkład w dzisiejszą premierę wznowę to czterdzieści złotych, osiem zdrapeczek wybrane właśnie przez panią z kolektury. U mnie wersja zielona, dajcie znać, jaka wersja pojawiła się u Was. Będę też oglądać premiery na Waszych kanałach zdrapkowych, także za wszystkich trzymam kciuki równo, porówno, bardzo mocno, tych drapiących na kanałach, jak i poza kanałami. Także zaczynamy od numeru piętnaście, no jest to dzień urodzin naszej Dark Kasiuli. Także może właśnie fajnie będzie ta piętnastka tutaj się spisywać. No i drapiemy. Przyjemna warstwa ścieralna. Nie pamiętam, czy taka jak poprzednia, ale jak mam porównać, no to taka może jak w Kocham Zdrapki, chociaż trochę może lżej idzie. Zależy od narzędzia, jakim drapiemy. Wygrywające liczby to dwa, sześć, trzydzieści jeden i trzydzieści pięć, a mamy tutaj trzynaście, dwadzieścia trzy, no nie jest to wygrywająca liczba niestety, osiemnaście, trzydzieści cztery i trzydzieści dwa. Dalej mamy czwóreczkę. No ja niestety szczęścia ostatnio do zdrapek zbytniego nie mam, więc fajnie, że pani wybrała, może pani będzie miała szczęśliwą rękę, a nawet jeśli nie, no to nic nie szkodzi. Się nie pogniewamy. <laughs> Mamy osiem, dziewięć, o, pod dziewiątką, co tu było? dwadzieścia, czternaście i dwadzieścia cztery. No niestety <laughs> zaczynamy pustakiem, no ale miejmy nadzieję, że coś tu się fajnego jeszcze pokaże za chwilę. Dalej. Zdrapeczka z numerem dziewiętnaście, no też fajny numer. Ciekawe, czy coś to symbolizuje, <laughs> że pani ten numer wybrała. trzy, dwadzieścia jeden, jedenaście i dwadzieścia osiem. Tak, tu mamy wygrywające liczbę. No i lecimy z drapaniem, szukamy. Miejmy nadzieję, że wygrane tu się kryją. cztery, dwadzieścia obok, trzydzieści dwa, dwanaście i dwadzieścia sześć.
Dalej mamy szóstkę, dwadzieścia cztery, szesnaście, osiemnaście i czternaście. Niestety tu nie mamy wygranej. Lecimy dalej, mamy trzydzieści, odwróciliby i już by było, nie? dwadzieścia dwa obok, jeden, dwadzieścia siedem i dziewiętnaście. No zdrapka z numerem dziewiętnaście, ale nie mamy tu dziewiętnastki, a szkoda, B J. Okej. Lecimy dalej. Kolejna zdrapka. O, z numerem siedem. Bardzo lubię ten numer. Szczęśliwa siódemka. trzydzieści jeden, czternaście, dziewięć i trzydzieści. Takie mamy liczby. trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć. Pamiętam, jak kiedyś Wicka, Kasia, Kasia, jak już kiedyś jeszcze był w tamtym roku, miałam dedykację, pisała mi o tej zdrapce, ale niestety już nie było, także zadedykuję ją również Kasi. Ale ciekawe, czy tu coś będzie. trzydzieści dwa, trzynaście i dwadzieścia siedem. Ostatni rządek dwadzieścia osiem, osiemnaście, siódemeczka, jedyneczka i dwanaście. No cóż. No cóż, lotto lubi pustaki dawać nam. Kolejna zdrapka z numerem trzydzieści trzy. A, słuchajcie, bo ja nie powiedziałam, tutaj safe można znaleźć jeszcze i wygraną się wtedy podwaja. A nie, przepraszam, nie podwaja się, ale to jest taki dodatkowy bonusik tutaj, ten safe, czyli mamy wygrywające liczby, nasze liczby i safe. Także jeszcze jak trafimy safe, to możemy <laughs> coś trafić. trzydzieści trzy. Drapeczka z numerem trzydzieści trzy. No i mamy tak siedemnaście, siedem, dziewięć i jedenaście. I jedenaście. No i dalej mamy tak, co my tutaj mamy? dwanaście obok. A mogli dać, zobaczcie, no dwieście złotych, to by było super, nie? jeden, sześć, dwadzieścia i czternaście. Niedobre zdrapki. jeden, trzynaście tu jest, osiemnaście obok, osiem, <laughs> patrzcie, no siedem, osiem, dziewięć. Te lotto to normalnie przegina już. dwa, dwadzieścia dziewięć, dziewięć, cztery, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem i dwadzieścia jeden. B N. No i słuchajcie, zostały jeszcze trzy zdrapki. Zdrapka z numerem dwadzieścia pięć, to bodaj ostatnia z paczki. Dobra, no i lecimy. Mamy tak, trzy, cztery, siedemnaście i dwadzieścia siedem.
To są nasze wygrywające. Szukamy ich teraz wśród tych tutaj pola Twoje liczby. dwadzieścia sześć, czternaście, osiem, jeden i dwadzieścia cztery. Drugi rządek dwa, trzynaście, osiemnaście, trzydzieści cztery i dziewiętnaście. Że tu jest pusto. sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, dwadzieścia dwa i dwanaście. J, H, I. Kolejny pustak. Przedostatnia zdrapka z numerem cztery. No może w czwórce coś będzie, słuchajcie. No mamy tak, dwadzieścia trzy, sześć, dwadzieścia dwa i siódemeczka. Poprzednio nie miałam jakiejś super przygody z tą zdrapką, żeby coś tam spektakularnego się w niej pojawiło z wygranymi, to nie. Nie, nie było jakiegoś tam szału, jak była poprzednia edycja tej zdrapki. dwanaście, dwadzieścia cztery obok i dwadzieścia jeden. No nie widzę, żebym tutaj się mogła z tą zdrapką polubić. trzydzieści jeden, jeden i dwa. Teraz te kontrolne gdzieś tutaj w kasztaninie, a tutaj jest E, E, E. Aha, czyli coś jednak pominęłam. Tak się wkurzyłam na te zdrapki, że coś pominęłam. A szesnaście, nie, osiem, jedenaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden. Zaraz, zaraz. Co ja? A, dwadzieścia dwa, no tak, bez okularów drapię. dziesięć złotych, ojej. <laughs> Dobra, dobra, dobra nasza. Jest dycha, ja pominęłam dychę, bo już się tak, taka byłam rozczarowana, że tyle tych pustaków, że wygranej nie zauważyłam. Słuchajcie, cia, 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 cia. Dobra. A, mam jeszcze dwie zdrapki. Z numerem siedemnaście teraz lecimy, z numerem siedemnaście. I mamy tutaj tak dwadzieścia, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa i dwa. Takie mamy wygrywające liczby. No i lecimy. Może coś jeszcze się uda trafić. Fajnie, że tam wpadła dycha. Zawsze to lepiej niż zwrot sam jeden. siedemnaście, trzydzieści dwa, jedenaście, dwadzieścia trzy i trzydzieści trzy. Dalej mamy osiem, dwadzieścia cztery, cztery, trzydzieści jeden i jeden, sześć, trzydzieści cztery, szesnaście, trzynaście i dwadzieścia jeden. E, także jak nic nie pominęłam, to tu, tu mamy pusto.
Mamy E, może znowu będzie E. <laughs> N H E, no nie, niestety. No i teraz już ostatnia zdrapka decydująca, być albo nie być. Zdrapka z numerem dwadzieścia siedem, niepozorny taki numer, a może akurat dobry numer to będzie. Oby. dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, dwanaście i dwójka. A mamy tutaj, tak patrzę, chciałam, nie chcę kontrolnych, bo raz dają u góry, raz dają na dole. trzydzieści dwa nie ma. O, jest safe, no super, widzi pani, do końca trzeba było poczekać. Dobrze, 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 pani ładnie wybrała. <laughs> sześć, osiemnaście i trzydzieści trzy. A safe nie podwaja, chociaż fajnie jakby podwajał. trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, dziewięć. No już lepiej do końca się drapie, jak już wiadomo, że jest jakaś wygrana. Chociażby nawet na koniec miało być nic dalej już do końca. Ale może jeszcze coś padnie. jedenaście, czternaście nie ma. dwadzieścia, nie ma dwudziestki. Siódemki nie ma i dwadzieścia jeden nie ma, tylko jest dwadzieścia dwa. No to patrzymy, co jest pod sejfem. pięć złotych jest pod sejfem. Szkoda, że sejf nie podwaja, no ale wiem, powtarzam się. <laughs> B B B jest na zwrot. B B B jest na zwrot. Także, moi drodzy, warto było poczekać do końca, bo na koniec działa się najlepsza akcja. Także, moi drodzy, na wydane czterdzieści złotych zwróciło się piętnaście. Tu mamy dychę pod dwadzieścia dwa, chyba że coś jeszcze pominęłam. Ale szybko oblecę to już, żeby nie było później nieporozumień. No dobra, czyli tu mamy dziesięć złotych, tu mamy pięć pod sejfem. No, no i git. Chociaż no połowę, no nie wpadła połowa, <laughs> tylko mniej jak połowa, ale dobrze, że bynajmniej chociaż coś wpadło, bo jak już przewalałam te pustaki jeden za drugim, widzicie, ilościowo no to jest, no to nie jest za fajnie, bo sześć zdrapek jest pustych, no nie? sześć zdrapek jest pustych, a dwie są wygrane. No ale dobrze, że ta jedna dała powyżej zwrotu, jest dycha, no to zawsze już tak leczy trochę, <laughs> niż by miało być tylko pięć złotych. Dobrze, moi drodzy, także ja się z Wami żegnam. No, o, tych paprochów nie będę Wam pokazywać. Ja się z Wami żegnam. Ode mnie to tyle. Trzymam za Was kciuki. Dajcie znać, czy będziecie drapać, czy macie zamiar drapać tę zdrapkę. No i zostawcie też do góry łapkę, jak Wam się podobała moja premiera. Subskrybujcie kanał, wszystkich nowych widzów. Tutaj zapraszam do subskrypcji, polecam subskrybować mój kanał, bo się dzieje na moim kanale, praktycznie filmiki są regularnie dodawane, chyba że się obrażę na zdrapki, no to nie dodaję parę dni, <laughs> ale to chociaż trochę odpoczniecie ode mnie. Dobrze, moi drodzy, ja się żegnam, ode mnie tyle. Dzięki bardzo, pa!